Zajmijcie blachy.
Impreza ma na celu propagowanie strzelectwa oraz integrację środowiska. Tak więc nie jest to żaden Damian Garwolski i trzecia osoba Jakub. Pokaż się. Trzecia osoba z Delty jest tutaj. Osoby prowadzące przedstawi.
Darek. Wyzerować limit amunicji, wykorzystać, starać się wykorzystać czas na to, żeby jak najwięcej tej wiedzy pochłonąć, bo po to to zostało zorganizowane. Tutaj naprawdę duże podziękowania będą dla tych osób, że, że za chwilę będę miał przyjemność przedstawić. Powiedzmy, zaczniemy tak jak stoję, to jest tutaj pierwszy mój przyjaciel Alek Piotrowski, który podjął się
Łokieć. Nie będzie łokieć wisiał. Jak łokieć nie wisi, to jest stabilne.
Ma oparcie, tak?
Mogę to sobie wykorzystać, więc staję sobie w rozkroczku, wchodzę ramieniem w kolbę, podchodzę do, do... Następnie jak nie używam pasa, staram się wyprostować lewą rękę. Tak, żeby, tak żeby mnie, zobacz, żeby dodatkowo, no. Ja cię będę, jak sobie staniesz, to ja cię będę poprawiał.
To jest bardzo fajna impreza. Bardzo daleko są te cele. W ogóle nic nie widzę, ale jak widzicie, jak widzicie, ludzi jest mnóstwo.
O, tu proszę Państwa mamy Marka, który przyjechał sobie popykać trochę.
Tak, jak zawsze.
<laughs> Także jak Ci, Marek, dzisiaj idzie?
Wiesz co, jest straszny miraż i nie widzę dwudziestki dwójki na trzystu metrach. Na dwieście jeszcze widzę, że trafię, ale trzysta już niestety nie.
Musisz celować, jak chmura najdzie. Chociaż jest ich coraz mniej.
Tak, dziękuję, dziękuję, poczekam. Ale słońce jest takie i pogoda taka, że nie ma chmurek.
<laughs> Jasne.
Ale jest super.
Powodzenia.
Chociaż nic nie widać.
To jak robię fajny uchwyt noga, ale tam jak sobie lecisz tam. Ten laboratorium jest tu? Janusz, tak. Ja lubię niżej, bo jestem...
Send it.
Żeby każdy mięsień był rozluźniony. Pracuje, trzymamy punkt, punkt celowania idealnie.
On będzie chciał lecieć do tyłu, więc uważaj. Dobra. Teraz sobie zapinasz pas dokładnie tak jak do, do postawy z, z, z pasa, jak strzelałeś. I...
Dźwięk się dorobi później.
Warunki na zgrupowaniu.
Tak wyglądają gongi, które są przygotowane do przeprowadzenia testu Hooglanda. Pozdrawiamy Cię, Tomasz, serdecznie. E, gongi są ustawione na, na odległości pięciuset czterdziestu jeden metrów. Do tej pory podeszło do testu cztery osoby, zaliczyła jedna. Strzelała do lewego gongu tutaj od lewej. I zaraz przyłożymy mój magiczny przymiar i zobaczymy, do jakiej e, grupy zaliczyła się ta osoba. Bardzo ładnie. Nie mogę tego utrzymać jedną ręką, moment. No i już wszystko wiadomo. Ze spektywu, z miejsca, z którego obserwowałem ten test, wychodziło mi, że będzie to sam brzeg gongu, a jednak kolega zrobił tutaj, Kuba zrobił tutaj dobrą robotę, dostaje naklejkę, zaliczył test. Zapraszamy wszystkich. To mi się podoba, taki entuzjazm.
Tak idziemy.